Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w odcinku z Waszej ulubionej serii, w której będziemy patrzyli, ile wat mają nowe rowery. Tym razem bierzemy na serwis Speca, ale w ogóle od początku z otrzymaniem tego Speca było kilka problemów, mianowicie
Rower został zamówiony z dostawą do domu. Kurier zadzwonił, że karton jest uszkodzony i czy ma podjeżdżać, czy nie ma podjeżdżać, więc dogadali się tak, że kurier podjechał, właściciel zobaczył, w jakim stanie jest karton i uznał, że, no w sumie nie wiem nawet, co uznał, ale okazało się, że to nie ten rower, ale na etykiecie, która była do góry nogami, był adres jednego ze sklepów Speca, więc właściciel zadzwonił do jednego ze sklepów Speca z zapytaniem, czy nie mają może przypadkiem jego roweru. Po 4 godzinach powiedzieli mu, że ten rower mają, więc właściciel po ten rower pojechał. Kiedy pojechał po ten rower, okazało się, że tak naprawdę to nie jest ten rower, tylko ten sam rower, ale w wersji Evo czy tam nie Evo, to nieistotne, który ma dodatkowo zły rozmiar ramy, więc właściciel wrócił do domu.
trochę się w tej historii pogubiłem, ale już wszystko wiem. Czego to się zaczynało?
Okazało się, że to nie był ten rower, bo to było Evo.
Dobra, już wszystko wiem.
Potem właściciel myślał, aby zrobić zwrot, ale nie mógł zrobić zwrotu, ponieważ nie miał papierków. No i tutaj pomógł mój kolega Dawid ze Speca Katowice, za co bardzo dziękuję, ponieważ jakoś tam się skontaktował, coś tam okazało się, że ten kartonik w sumie jednak mają, a w sumie to nie oni mają, tylko ma go właściciel roweru, który wtedy był w tym sklepie Speca, który tam pomylił te zamówienia i był u właściciela roweru, który został przypadkowo odebrany zamiast jego roweru, został odebrany ten rower i jakoś tam ten spec namówił tamtego właściciela, w sumie to właścicielkę, żeby tamten kartonik zwróciła.
Więc właściciel mógł w końcu pojechać do Speca i odebrać swój rower, aby teraz przywieźć go tutaj i zobaczyć, ile wat ma nowy Spec. Zapraszam do oglądania. Na sam start zobaczymy sobie takie podstawy, czyli jak zostały wyregulowane hamulce, napęd, czy śruby są podokręcane, a potem oczywiście i tak to wszystko rozbierzemy, żeby zobaczyć, jak wygląda zawieszenie, czy łożyska w ramie są nasmarowane, i korba i piasty i wszystko zobaczymy. Więc na sam start hamulec z przodu ociera, hamulec z tyłu. To jest w sumie głośna piasta, więc nie słychać, ale w czasie kręcenia prawdopodobnie będzie słychać, czy jest git, czy nie. Przy okazji zobaczmy, jak ustawione są przerzutki. Do góry idzie całkiem git. Punkt skrajny zobaczmy. Jest ustawiony ok. Zobaczmy, jak idzie w dół. W dół też jest ok. W ogóle nie wiedziałem, że Spec daje aż tak fajne książeczki gwarancyjne, w sumie bardziej instrukcje, bo mamy tutaj rysunki techniczne, mamy wszystkie śruby napisane, z jaką mocą co dokręcać, więc pod tym względem jest super. Z minusów, rower jest nowy, a już tutaj mamy jakieś ślady po kluczu, więc żeby nie było, to nie ja, ja biorę klucz dynamometryczny do ręki i przelecimy sobie wszystkie śruby. Dokręcone, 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 dokręcone. Czyli wychodzi na to, że wszystkie śruby w ramie są dokręcone ok, ale i tak i tak to rozbiorę, żeby sprawdzić łożyska. W ogóle ten kartonik ze Speca jest spoko, bo poza bardzo fajną instrukcją mamy tutaj naklejki ochronne, mamy napis Speca, tutaj też jest kolejny arkusz folii 3M, mamy tutaj jakieś nasadki na klucz dynamometryczny, mamy pompkę, mamy jakiś taki O, odblaski to wiadomo, że najważniejsze. Taki pseudoklucz dynamometryczny, oliwkę do hamulca zapasową, jakbyśmy chcieli sobie przewód skracać, kolejną oliwkę, kartę z X-Fusiona, aha, bo mamy X-Fusiona Manika, zastanawiam się, z czego to jest. Te miski do ramy, które redukują kąt główki ramy. No generalnie jest to naprawdę spoko zestawik, wentyle do presty, super.
Nie wiem dlaczego, ale nie zapisały mi się nagrania z momentu odkręcania korby. Nagrania zaczynają się dopiero od momentu, w którym zaczęliśmy używać dużego kalibru.
Koniec końców udało się korbę odkręcić, więc elegancko. Mocno dokręcone, więc tutaj chyba z siłą trochę przesadzili. Więc chwila prawdy, czy to zakleszczenie wynikało z tego, że nie ma tutaj smaru? Smar jest go tutaj tak w miarę syto, bardzo syto, jest nawet na śrubach, gdzie go chyba być nie powinno. O ile na tym gnieździe smaru było sporo, to na samej osi tego smaru jakoś bardzo dużo nie ma. Smar na ośce z przodu w sumie tego nie ma. Rozebranie ramy zacznę od poluzowania wszystkich śrub, tak żeby potem nie musieć jakoś dużo siły do tego używać. Po poluzowaniu mogę zacząć demontować damper. Na jednej ze śrub mamy jakiś taki klej do gwintów, nie wiem, co to jest, bo nie jest to barwa Loctite'a. Sama tuleja jest sucha. W przypadku drugiej śruby również mamy tutaj ten Loctite, z tym, że on w sumie się rozprowadził na całą śrubę, więc prawdopodobnie jakby to wszystko zaczęło pękać, w sumie już zaczęło pękać, to prawdopodobnie by to skrzypiało. Swoją drogą, demontując damper, mamy dostęp do jedynego, że tak to powiem, spersonalizowania sobie geometrii ramy, a mianowicie do zmiany tych tulejek. No to jest to jako tuleja ślizgowa i montażowa w sumie za jednym, że tak to powiem. A mianowicie możemy sobie zmienić kąt tego i mamy albo suport wyżej, albo niżej, co za tym idzie też kąt główki się zmienia. W tym specu w ogóle mamy taki nowy wymysł, w sumie nie taki nowy, bo pamiętam, że spotkałem się już z nim nawet w Orbei, która była jakoś z 2002 roku, ale mamy tutaj tak zwany flex pivot, flex point, coś w tym deseń, no coś z nazwą flex i zaczynające się na literkę P. Chodzi o to, że w tym miejscu nie mamy łożyska, tylko rama się ugina i jak widać ona cały czas sprężynuje. Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. Mi się wydaje, że największy plus to jest dla producenta, a mianowicie chodzi o cenę wykonania takiej części, no bo tutaj jak macie jedną część, to nie musicie robić dwóch osobno, dawać łożysk, dawać śrub i tak dalej, tylko robicie sobie jedną część, mówicie, że to super fajne rozwiązanie, no i to wsadzacie, nie? Więc no ciekawe, jak to będzie działało w praktyce. Tak, na pierwszej śrubie mamy Loctite, mamy bardzo mało tego smaru, ale wydaje mi się, że to raczej by zapobiegło skrzypieniu, więc jest ok.
Pod podkładkami również mamy smar. Po drugiej stronie też jest smar. Podłożę sobie szmateczkę, żeby tego lakieru tutaj nie obić, bo w ogóle ten lakier jest jakiś taki strasznie dziwny, w sensie bardzo łatwo się brudzi, dosłownie co go się dotknie, to trzeba go czyścić, więc rama na pewno pójdzie do oklejenia jak najszybciej. No poza tym mam wrażenie, że ten lakier jest taki bardzo twardy i będzie łatwo się na nim robiło odpryski. Rama rozebrana, Loctite jako tako jest, jest go mało, jest to jakiś dziwny Loctite, nie wiem co to jest. Jeżeli chodzi o śruby, <clears throat> no to smar na tych tulejach też jest, chociaż na przykład szczególnie na tej jednej śrubie, która jest w tym miejscu, mam wrażenie, że tego smaru jest trochę za mało, no bo w sumie przejeżdżam palcami i są prawie że suche. Więc teraz te wszystkie śruby sobie wyczyszczę, wszystkie podkładki sobie wyczyszczę, tak aby dać tutaj nowy smar. Więc ostatnia śruba dokręcona, na razie dokręciłem to wszystko tak słabo. Zrobimy teraz serwis dampera, więc jak widać po kluczu olej na pewno w damperze jest, no bo jest cały klucz mokry. Więc tak, smar na uszczelkach jest, olej jest, tutaj też smar jest, więc damper złożony spoko. Tutaj tego Loctite'a z tej śruby trzeba dosłownie zdrapywać, bo on jest na całej tej tulei, to nazwijmy, czyli w miejscu, gdzie gwintu nie ma. Damper włożony, więc mogę brać się za dokręcanie śrub kluczem dynamometrycznym. Jak już śruby mamy na swoich miejscach, to powycieram ten nadmiar smaru, który tutaj się wydobywa spod tych śrub. Jak już czyszczę nadmiar smaru, to wypadałoby wyczyścić również to, bo tutaj tego smaru też jest za dużo. Pytanie, czy zębatka jest dokręcona? O! Nie jest dokręcona. Łudziłem się już, że mamy pierwszy rower na kanale, który został poskładany prawidłowo, ale jest git, bo udało się znaleźć aż 3 śrubki złożone źle, znaczy przykręcone źle. Tą korbę w sumie też od razu wyczyszczę i nałożę tutaj nowy smar. O nie, to nie ten smar. Oczywiście miał być tutaj zielony smar. Więc biały smar damy na te miejsce, ponieważ biały smar jest do elementów
Nieruchomych, a ten element jest w sumie nieruchomy. Przy okazji zmienimy tutaj platformę, no bo to jak widać wyglądają tragicznie, w sensie już pomijając fakt, że nie ma tutaj metalowych pinów. Zobaczcie, jaka ta platforma jest wysoka. Taka wysoka platforma to jest o wiele mniejsza stabilność. Zakładamy tu jakieś pedały z Luka, które mają metalowe piny i to takie bardzo długie, bym powiedział. Zobaczymy, czy uda mi się na stojaku dokręcić korbę z taką siłą, jak zaleca producent, czyli 54 Nm. Udało się, jest ok. Dochodzimy do etapu, kiedy chcę zdjąć amortyzator i tutaj dostrzegam dwie rzeczy, które są zrobione źle. Mianowicie mamy tutaj mostek z napisem no gap, czyli u góry nie powinno być jakby luki, a luka tutaj i tak, i tak występuje, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że ktoś na aluminiowy mostek i aluminiową kierownicę, w sumie nie wiem, czy są mostki karbonowe, chyba nie, nieistotne, dał smar, czyli coś, co nie ma kompletnie sensu, bo no po prostu to nie ma sensu. Więc smar na kierownicy jest. Zobaczmy, czy mamy tutaj smar na sterach. Smar na sterach jest. Chociaż w sumie zobaczcie, że od góry jest go mało. Więc zobaczmy, jak wygląda amortyzator od środka. Więc tak, w stronie z tłumikiem olej jest, w stronie z komorą powietrzną też, z czego widzę, jest. No i tak, gąbeczki są nasączone, na uszczelkach jest smar. Powiem wam, że jestem w szoku, bo tak w sumie poza tym, że trzy śrubki były źle przykręcone i że mamy smar na mostku, to rower jest złożony dobrze, tak. Chyba pierwszy tak dobrze poskładany rower. W komorze powietrznej tokenów nie mamy, smar w środku jest. No jestem w szoku. Mamy tutaj klasycznie ślady od klucza na tych lagach, ale to jest jakby standard, więc tutaj też nawet nie ma co się czepiać. Olej jest, smar jest, piłków metalu nie ma ani tutaj, ani tutaj. Co to się podziało? Stery jak widać zostały syto nasmarowane, amortyzator poskładany, więc składam to wszystko do kupy i bierzemy się za ostatni element, czyli piasty. Jeszcze zanim piasta zostanie rozebrana, zobaczmy, czy śruby w tarczach hamulcowych są dokręcone. Generalnie co do dokręcenia tarcz hamulcowych, to pod jakimś tam już moim starym filmem z serwisu Treka wybuchła drobna debata, dlaczego nie dokręcam śrub w tarczach hamulcowych z pomocą klucza dynamometrycznego i już tłumaczę. Dokręcam śruby. Jedynym wyjątkiem są śruby Shimano, które mają ten taki dodatkowy metalowy element i dokręcam je mocniej dlatego, że z mojego doświadczenia wynika, że jak dokręcone są prawidłowo według producenta, to i tak, i tak lubią się poluzować. To znaczy nie dokręcam ich z całej siły, tylko dokręcam je minimalnie mocniej niż zaleca producent. Jest to w zupełności wystarczające. W sumie to nawet bez rozbierania piasty jestem w stanie powiedzieć, że jest nasmarowana ok, a to z tego powodu, że jak się robi taki ruch, To wyraźnie słychać, że tam jest smar, że jest coś lepkiego, no ale tak dla pewności, żeby się upewnić, zdejmę sobie z jednego, znaczy zdejmę sobie jednego konusa. Dokładnie, mamy tutaj smar. No i z drugiej strony również mamy smar. Więc tak, jeżeli chodzi o koło z tyłu, to zastanawiam się, czy na bębenku będzie smar. I w sumie smaru tutaj nie ma, czyli git, mamy miejsce. Chociaż nie, trochę tego smaru jest. Trochę jest, ale jest w sumie tyle co nic, więc w sumie można powiedzieć, że nie ma, więc mamy drugi błąd. W sumie to trzeci, bo pierwszy to było... Co to było? Pierwszy to były śruby w korbie, drugi to był mostek, a teraz mamy suchą kasetę. Tutaj mamy smar, tutaj też mamy smar, jak widać. No i z drugiej strony też mamy smar. Dokręciłem chwilę temu jedną ze śrubek i jedyne co powiedziałem to włączaj kamerę, włączaj kamerę, a to dlatego, że jedna ze śrubek była niedokręcona i ciekawi mnie, czy inne śrubki również będą tutaj niedokręcone. Dokładnie, patrzcie, jeszcze troszkę obrotu tutaj. O, na jednej można było, na drugiej nie można, na tej też nie można, na tej też nie można, i to ostatnia, którą już chyba dokręcałem, na tej też nie można. Czyli mieliśmy dwie śrubki, które były tak tyci tyci minimalnie niedokręcone. Dobra, więc napęd wyregulowany, hamulce wyregulowane, wszystkie śruby posprawdzane. Teraz zostały nam tylko takie ustawienia pokroju, długość kierownicy, ustawienie zawieszenia i tak dalej, i tak dalej, czyli takie totalne drobiazgi, których już Wam nie będę pokazywał, no bo chcąc to zrobić, muszę mieć operatora na rowerze, żeby mu mierzyć sak, więc pomińmy ten aspekt. W każdym bądź razie powiem Wam, że jestem zdziwiony i w sumie poniekąd zadowolony, poniekąd trochę mniej zadowolony, a to z bardzo prostego powodu, no bo w sumie git, no bo w końcu mamy rower, który jest dobrze poskładany, więc tutaj brawa dla speca za złożenie roweru, duży minus za speca za całe te gówno zamieszanie wokół odebrania tego roweru. Dla Was plus, dla mnie minus, bo mniej roboty będę miał, chociaż i tak, i tak, no to jest w sumie pierwszy przypadek na kilkanaście rowerów, które Wam pokazywałem na kanale, więc no to też może dać do myślenia. Jak chcecie odcinek z jakimś innym specem, to dajcie znać i może jak wpadnie jakiś inny spec, to zobaczymy, czy również ma wady, czy nie ma wad, żeby to było jak najbardziej rzetelne. Kończymy odcinek, bo tak jak już słyszycie, się plątam, zresztą nie ma co się dziwić, mamy około godziny 24, bo trochę się przyciągnęło z tym rowerem. No i co, do następnego razu, cześć!